Czy Russell Crowe da radę? Tak się głównie zastanawiałem, bo wiadomo, że pomysł nie jest nowy. Już mieliśmy wiele filmów o egzorcyzmach, o egzorcystach i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest pierwsza wycieczka Russella Crowe w świat horroru i no wiele już, bo oczywiście było gwiazd, bo to Johnny Depp, wiadomo, bo to Jennifer Aniston i tak dalej, i tak dalej, Leonardo DiCaprio, ale czy Russell Crowe da radę? No i muszę przyznać, że tak, jak najbardziej, bo Egzorcysta Księdza może nie jest filmem wybitnym, ale jest to solidnie zrobione kino, bo nie, nie, spokojnie, fabułę akurat nie będę omawiał, nie ma, wydaje mi się, yy, potrzeby. W skrócie mogę powiedzieć, że naczelny, nadworny egzorcysta papieża ma oczywiście kolejne opętanie do załatwienia, do rozwiązania. Może zacznę od, od pozytywów. Bardzo podoba mi się w tym filmie, jak został potraktowany temat. To znaczy, okej, my już od lat siedemdziesiątych oczywiście mieliśmy egzorcyzmy różnego rodzaju, wiadomo, klasyka to Egzorcysta Friedkina, niedługo będzie oczywiście nowa wersja i tak dalej, i tak dalej. Ostatnie egzorcyzmy, egzorcyzmy Emily Rose i mnóstwo tych ogólnie egzorcyzmów w tytule było, ale rzeczywiście tutaj stwierdzono, okej, nie będziemy wymyślać koła na nowo, bo akurat nie o to chodzi, ale weźmiemy te wszystkie rzeczy, które widzowie mogą znać z innych, z innych produkcji i może troszeczkę je ulepszymy, może technicznie pokażemy je lepiej, dobrze i ciekawiej. Może technicznie pokażemy je lepiej, ciekawiej i rzeczywiście to im się udało, bo w tym aspekcie trudno jest się do jakiegokolwiek technicznego detala przyczepić, bo rzeczywiście no jest fajnie, jest, jest, jest dobrze. Te efekty specjalne są rzeczywiście wycyzelowane i widać, że ktoś, kto to robił, miał dobry pomysł, miał rzeczywiście ogarnięte, co chce zrobić, jak to ma wyglądać. To nie było tak, że okej, mamy film, nagle kiedy już jest kręcony, tudzież montowany i okazuje się, ty kurczę, jest taki czas, musimy film wrzucić albo brakło nam, brakło nam funduszy, trzeba coś wymyśleć. Nie, nie, rzeczywiście tutaj od A do Z był pomysł, było to wszystko dobrze, dobrze zrobione, więc sceny tak, fajnie skomponowane, ładnie ubrane, lokalizacje są przepiękne. W ogóle dopiero w trakcie y, sprawdzania ciekawostek na potrzeby tejże recenzji dowiedziałem się, że film był kręcony między innymi w Irlandii. Jak najbardziej Dublin oraz, oraz Limerick. To te dwa, dwie miejscowości. W Dublinie to był Trinity College, w Limerick inne lokalizacje, więc kiedy oglądasz ten budynek i potem na przykład mieszkasz w Irlandii, pójdziesz na studia, proszę bardzo, to tędy się poruszał Russell Crowe jak najbardziej. Oczywiście w Rzymie również było, było kręcone, więc wizualnie ten film jest zrobiony dobrze. Straszaków otrzymujemy sporą liczbę. No bo trudno darmo, to są akurat, to jest film o opętaniach, więc no nie może tutaj być inaczej. Wiadomo, różnego rodzaju zamykające się drzwi, coś tutaj skrzypi, gdzieś tutaj się coś porusza. Taka akurat sytuacja miała miejsce i to niejednokrotnie i Ja nie jestem wielkim fanem straszaków. Naprawdę, nie filmy głównie z uniwersum obecności pokazują nam, że aż tego jest za dużo, Zakonnica już w szczególności. I nie lubię, że oglądam film, spokojnie sobie leci fabuła i nagle idziemy, idziemy, nasz główny bohater będzie przechodzić koło drzwi. I wiadomo, można się domyśleć, że coś zza drzwi wyskoczy na jeden, dwa i oczywiście tak się dzieje. Tutaj tych straszaków jest sporo, ale nie są one tak nachalne, nie są one tak bezczelnie wrzucane. Bardzo mi się podobał, tu mam zaznaczony motyw ze straszakami, jeżeli chodzi o łóżko i o szafę. Będziesz oglądać, będziesz wiedzieć, co jest i jak. Naprawdę dobrze zrobione. I chyba tego motywu z łóżkiem nie widziałem od czasu, chyba od czasów Koszmaru z ulicy Wiązów, tego oryginalnego oczywiście Wes'a Cravena. Więc rzeczywiście sporo lat, prawie czterdzieści, prawie czterdzieści lat. I tak jak już mówiłem, mnóstwo tutaj rzeczy stwierdzono, ok, to już było, nie będziemy wymyślać koło na nowo, ale troszeczkę je ulepszymy. Może dodamy coś innego, coś ciekawszego, może technicznie sprawimy, że ten film będzie wyglądał dobrze. Więc pod tym względem jest ciekawie. Jeżeli chodzi o samą fabułę, no film jest przynajmniej teoretycznie, ale pewnie tak, tak samo jak opowieści o Warrenach. Oczywiście jest oparty na faktach, bo ksiądz, bo ksiądz Gabriele Amorth naprawdę żył, naprawdę istniał, był oczywiście egzorcystą papieża. Więc w jakimś tam sposób to jest sprawione, że tak, to jest film na faktach. Tylko że pamiętaj, okej, mamy na przykład fakt, że był taki ksiądz i był on egzorcystą papieża i tyle. Więcej nie musi być y, prawdą. Oczywiście, że to nie jest, y, to nie jest jego biografia, to nie jest przeniesione jeden do jednego, to tylko na faktach. Mamy dwadzieścia faktów, wybieramy sobie trzy. Dziękuję bardzo. Wiadomo, że tak to się akurat, tym się rządzi y, film, tym się rządzi Hollywood. Słuchaj, William Wallace z Walecznego Serca też nie był cudownym człowiekiem, tak jak go zrobili w filmie. A poza tym był dużo młodszy niż Mel Gibson. Ale to już jest temat na inną, inną rozmowę. Oczywiście twórcy nie ustrzegli się, jak ja to mówię, głupich głupot, właśnie jak kabaret Neonówka mawia, bo mamy, akcja się dzieje w Hiszpanii, główna akcja się dzieje w Hiszpanii i mamy rodzinę Amerykańce, mhm, matka, córka, syn, ojciec zginął, ale zostawił im dom. No, to już znaliśmy wiele razy i o ile mówiłem wcześniej, pewne rzeczy wzięto i no, udoskonalono, sprawiono, że wyglądają dobrze i ciekawie. Tutaj sobie mogli rzeczywiście darować, no bo mamy zbuntowanych nastolatków. No, córka oczywiście nie lubi mamy, wiesz, te wszystkie paluchy, pokazywanie i tak dalej, słucha ostrej muzyki,
Przez twe oczy, te oczy zielone.
gdzie tak naprawdę jak, jak w trakcie oglądania tej muzyki to tak leci, to, to chyba najostrzejsze wygląda jak Kombi albo Lady Pank, także nie, nie, jeżeli liczyłeś, liczyłaś, że będzie jakaś Metallica, Iron Maiden yy, czy inny yy, Black Sabbath, nie, nie, nie tym razem rzeczywiście. Jakoś chyba twórcom zabrakło pomysłu albo zabrakło gotówki, żeby wykupić prawa do, yy, do słuchania tychże piosenek, do właśnie dopuszczania tych piosenek w trakcie, w trakcie projekcji. Fabularnie, mm, fabularnie ten film nie dojechał, według mnie, bo chciałbym powiedzieć, okej, no rzeczywiście, zgrana nuta, ale zgrana nuta fajnie. Nie, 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 rzeczywiście nie, nie tym razem. Nasz Russell Crowe, właściwie ksiądz, popieka sobie wespą I to nie jest nic dziwnego, bo ktoś może powiedzieć, jak to przecież Vespą, o co chodzi? Ja wiem, że są lata tam chyba osiemdziesiąte, no ale tak nie powinno być. Ale właśnie tak powinno być, gdyż to jest, to był pomysł Russella Crowe, żeby ksiądz jeździł, jeździł Vespą, ponieważ był on kiedyś na, na wakacjach w Rzymie, no i widział mnóstwo księży właśnie poruszających się w ten sposób, jeżdżących po mieście właśnie na skuterach, więc stwierdził, to byłby dobry pomysł. No chociaż kiedy mamy w pewnym momencie pokazane gdzieś tam jakieś bezdroża i ten ksiądz jedzie, no tak sobie myślę, okej, no ta Vespa może nie przyjedzie tam z pięćset kilometrów i czy jest to sens, no ale można się domyśleć, że on tam powiedzmy gdzieś dojeżdża do jakiegoś wielkiego miasta i później do tego opactwa właśnie, które to jest remontowane, bo tam się dzieje oczywiście głównie akcja, dojeżdża tą Vespą, gdzie jest powiedzmy niedaleko. Na plus na pewno trzeba powiedzieć, że lokalizację. Rzeczywiście w pewnym momencie miałem, miałem takie skojarzenie, mówię, co wygląda jak ten polski horror Ostatnia Wieczerza na Netflixie jakiś czas temu był, z Olafem Lubaszenko w jednej z głównych ról i bardzo podobnie to rzeczywiście, rzeczywiście wygląda. Lokalizacje są świetne, naprawdę. Nawet sam motyw z katakumbami.
Co?
Nieczęsto się mówi im plus oczywiście, słuchaj, coś jest zaimplementowane i wygląda to jak z polskiego filmu i tym razem rzeczywiście to wyglądało w ten sposób, bo sam motyw z katakumbami również był tam i również pojawia się tutaj, więc tak, lokalizacje naprawdę na plus i znowuż powiem, tak, to już widzieliśmy, bo oglądam ten film i mówię, ja już chyba tę lokalizację widziałem i rzeczywiście Trinity College w Dublinie wielokrotnie był, był wykorzystywany na potrzeby filmów, więc no nie jest to nic nowego. Bardzo często twórcy mają coś takiego, że jest spotkanie reżysera z, z ekipą, mówimy, dobra, to my zrobimy taki pomysł, zrobimy to, to w ten sposób. Yy, dobra, dobra, ale panie reżyserzu, ale my to już widzieliśmy w, w filmie Egzorcysta piętnaście. Aha, no to musimy to zrobić inaczej. To teraz to zrobimy tak, nie, nie, ale to już było pokazane w piątku trzynastego czterdzieści osiem. Mhm, to jeszcze, jeszcze inaczej. Bardzo często właśnie twórcy chcą wymyśleć coś nowego. Biorąc pod uwagę, że kino ma już ponad sto dwadzieścia lat, czasami jest ciężko rzeczywiście coś ogarnąć, coś wymyśleć. Taką rzecz, która by nagle, popatrz, rzuci nas na kolana. Trudno, trudno jest to zrobić. Nie jest to niemożliwe, bo chociażby no, takie filmy jak, jak Matrix czy Avatar technicznie, technologicznie pokazały nam, że jak najbardziej, mimo tego, że kino ma mnóstwo lat, mimo że widzieliśmy już wszystko, prawie wszystko, coś nowego i ciekawego da się wymyśleć. Więc tutaj twórcy chcieli, ale okej, wyszło, nie wymyślili, jak już mówiłem wcześniej, koła na nowo, ale troszkę je ulepszyli, tylko że to jest horror. Przynajmniej z założenia tak jest reklamowany, tak jest opisywany na Filmwebie, na I M D B i tak dalej, i tak dalej. A poza tym Egzorcysta Papieża to samo się y, przez się y, rozumie. No i ten film tak niespecjalnie straszy. Technicznie jest, jest y, ciekawie.
Gdzieś tam kondycyjnie jakoś to nie, nie gorzej wygląda, ale no ona nie straszy. Może ten jeden właśnie straszak z, tymi, z tym łóżkiem, może ta akcja w katakumbach wygląda dobrze, ale to nagle nie sprawia, że będziesz podskakiwać w fotelu kinowym, czy będziesz zakrywać oczy. No nie. Dlatego tak się zastanawiałem, czy, czy ten film warto w ogóle polecić i tak, jak najbardziej tam gdzieś w okolicach szóstki można temu filmowi dać. Nie jest to kino wybitne ze wszechmiernie, naprawdę. Russell rzeczywiście dobrze się sprawił, pasuje do tej, do tej roli, ale film, który ma z założenia straszyć, wiesz, to, to jakbyś chciał, chciała obejrzeć komedię i okazuje się, że komedia super, fabuła rewelacyjna, aktorzy zagrali y, pięknie, ale film nie śmieszy. No i tutaj jest podobnie właśnie. Niby wszystkie składowe są, no ale ten film nie straszy. To akurat do czego był, miał być stworzony, niestety nie udało się. No wiadomo, był zmieniony scenariusz, był zmieniony reżyser, może to też miało wpływ, na pewno to też miało wpływ na to, jak ten film ostatecznie wygląda, bo Russell Crowe się sprawił, jak najbardziej ten jego włoski akcent, włoski ksiądz daje radę. I również co mi się nie podoba, chociaż akurat do tego powinienem się przyzwyczaić, bo ostatnimi czasy to jest rzecz normalna, oczywista, że kiedy robimy film i on zarabia, tak, włoska firma Mamonna Casucci Szmal się zgadza, no to wtedy będziemy kręcić kontynuację. No ale tutaj jest tak, że od razu nastawiamy się na, na kontynuację, nieważne czy film zarobi tyle, czy a nie inaczej. Film musi zarobić, żeby była kontynuacja, ale od razu mamy otwarte, chciałem powiedzieć, bramę floriańską, to jest jeszcze większa po prostu do, do kolejnych wielu, wielu części. Domyślam się, że pewnie też w planach gdzieś ewentualnie jest jakiś serial, jakaś animacja, manga i tak dalej, i tak dalej, komiks, książka, gra planszowa, zobaczymy, co tam się jeszcze może, może podziać, więc to również mnie tak troszeczkę deprymuje, bo zakłada, że okej, widzu, ty masz tylko i wyłącznie kupić bilet i zapłacić, a czy ci się będzie podobało, czy nie, to już tak naprawdę kasa kinowa zdecyduje, czy my zrobimy kolejną część, czy my podążymy tym tropem dalej. Można by pomyśleć, okej, skoro mamy cykl o Warrenach, gdzie rzeczywiście finansowo, no i przynajmniej w pewnych częściach jakościowo dobrze sobie, dobrze sobie poradzono, to może będzie tak samo i tym razem. Okej, tylko że tam rzeczywiście było coś nowego, coś innego, coś ciekawego, a tutaj dostajemy odgrzewany kotlet. Nie w mikrofali, na patelni, ale ciągle odgrzewany. Ale, a żeby obejrzeć więcej recenzji horrorów, kliknij na tą listę. Tak, tam jest ich całe mnóstwo.